Z podręcznika ze strony 64, zadanie pierwsze. Oblicz przyspieszenie w opisanej poniżej sytuacji. Samolot lądował awaryjnie i w czasie 10 sekund jego prędkość z 200 m na sekundę zmniejszyła się do 20 m na sekundę. W podpunkcie B samochód zaczął hamować przed światłami i w ciągu 5 sekund zwolnił z 20 m na sekundę do 0 m na sekundę. Czyli w naszym celem będzie obliczenie przyspieszenia, czyli w danych będziemy mieli A jako przyspieszenie, AA, że podpunkt A równa się znak zapytania. Następnie dane, czyli tu mieliśmy szukane, teraz dane. Czas jest w sekundach, więc zapisujemy, że TA równa się 10 sekund. Mamy prędkość na początku, czyli VAP, P tu oznacza początek, 200 metrów na sekundę. Zmniejsza się do 20 metrów na sekundę, jest to VAK, 20 metrów na sekundę. I następnie rozwiązanie. Korzystamy ze wzoru na przyspieszenie, czyli przyspieszenie jest to prędkość końcowa minus prędkość początkowa dzielona przez czas, w którym to nastąpiło, czyli VA równa się VAK minus VAP przez TA i wstawiamy sobie wartości. VAK to jest 20 metrów na sekundę, odjąć VAP mamy 200 metrów na sekundę i czas będzie 10 sekund. Odejmujemy te wartości, dostajemy minus 180, przepisujemy 10 sekund, mamy metry na sekundę. Jak wydzielimy sobie 180 przez 10, dostajemy 18. Mamy metry na sekundę, dzielimy przez sekundę, czyli mnożymy przez odwrotność. Przejście stąd tu. I wtedy mamy minus 18 nadal. 1 razy metr daje nam metr, sekundę razy sekundę daje metr kwadrat. Więc tutaj dostajemy ujemne przyspieszenie, AA równa się minus 18 metrów na sekundę kwadrat. Mieliśmy policzyć tutaj przyspieszenie dla samolotu, który lądował awaryjnie, więc odpowiedź. Samolot lądował awaryjnie z przyspieszeniem i podajemy tą wartość, którą obliczyliśmy. W analogiczny sposób należy zrobić w podpunkcie B, wypisać czas, prędkość początkową, prędkość końcową i przyspieszenie, stosując wszędzie zamiast indeksu A, indeks B, będziemy mówić o podpunkcie B. Dziękuję za uwagę.